Witam Was z pola pierwszym sygnałem ciekawszym i mamy plombę. Plomba ołowiana. A to jestem ja, Bobereczek. Dzień dobry, witam wszystkich. Hej. Naszym oczom ukazuje się jeździec bez głowy. Ja ostatnio głowy nie mam do wszystkiego. No ale chociaż figurkę znalazłem. Fajnie. <laughs> Rzeźnia, bo znam jedno pole, na którym PRL leżą na ziemi. I to nie jest te pole, ale widzę drugie pole i mamy dwa złote. <laughs> Dwa złote jagody. Dwa złote jagody leżące na ziemi. Nie w ziemi, a na ziemi. Ale przypieczone. Ale moneta to moneta. <laughs> No, nie wiem, Kaszub ogólnie tam z tyłu ryje. No, także spoko, cieszę się, fajnie. 2 złote, a jaki rocznik? Zaraz się dowiem. 1952. No i super. Bardzo ładnie. Czyli jednak trzeba chodzić bliżej drogi, mówili. No i patrzcie, i kolejna figurka konia. Kolejna fajna figureczka. Już całe spodnie mam brudne, ale nieważne. No kurczę, powiem wam, że dawno nie znalazłem dwóch figurek na jednym polu. Fajnie. Zaraz pójdę do Kaszubskiego, dowiem się, co on tam nakopał już. I kolejnym skarbem mamy monetę. No i zapewne jest to jeden fenol. Jest to jeden fenol. Elegancko. Czy to jest jeden fenol? Oczywiście. Nie wiem jaki rocznik, ale jest.
Dzień dobry, znamy się? Czemu pan kopie na moim polu? Halo?
Plomba.
Plomba?
No. To chcesz plombę?
Mi ostatnio zęba usuwali, to nie wiem, może ta plomba to jest z tego zęba.
Ty nagrywasz?
No.
Aha, dzień dobry, Kaszubski Poszukiwacz z tej strony, Ave Nocta, precz z Deusami.
To się wytnie. Jak tam wyszło ci coś? Ale ładna.
No wcześniej guzik, duży, ale czysty, nie? To tak to śmieci same.
Ukazała się kolejna monetka. I jest to pewnie... Nie wiem, co to jest. Obstawiam, że fenol, ale...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan też szuka?
Szukam. Jakaś moneta, zajazd totalny. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Porozmawiamy troszeczkę.
O czym? O braku znajdek?
Nie no, widzę, że tutaj pan na polu chodzi, ja też chodzę, może się poznamy.
Dzień dobry.
Dobra.
Nie wiem, co to jest. Może sreberko, ale...
Mogę zobaczyć?
Cienkie jak srebro.
No pokazuj. O.
Oj, mamy piękną podkowę. Mamy piękną podkowę. Super. Mamy jakąś fajną tabliczkę. Kaszub! I nie wiem, co to jest. Stalag. Czy to jest jakiś, kurczę, przypinka z obozu? Stalag. Obóz. Nie wiem, no tak mi się wydaje. Stalag numer 9701. I mam monetkę. I mamy złotko Weimaru. Ale 50. Uuu. Coś pięknego. Mamy 50 Weimaru. Dawno, dawno nie znalazłem. Nie wiem, czy kurczę w ogóle znalazłem 50 weimarowską.
1924. No super. 50. Piękna. No i kolejna monetka wyskakuje i to niedaleko stąd. Kurczę. A tym razem no mamy coś starego. Ja! <laughs> Jest! Jest, jest, jest! Jest! Mamy międzywojnie! Ja! Nie wierzę! Nie wierzę, mamy międzywojnie. Jak ja się cieszę, że w końcu to znalazłem. Tak się cieszę. Kurwa, przepraszam bardzo, ale to było jedno z moich naprawdę wielkich marzeń, żeby to znaleźć. I jest, w końcu się udało. Mega, naprawdę mega. Idę Kaszubowi, pokażę to. Mam nadzieję, że mu majtki spadną. Kaszubito? Normalnie, jak ja się cieszę, Boże. Ja po prostu... Naprawdę jeden cel odznaczony na mojej liście.
Nie no. A ja to mam?
To nie jest nic, no nie wiem, czy miałeś.
A ja to już miałem?
Nic takiego naprawdę mega, ale na naszych ziemiach tego, no.
Międzywojnie. 5 groszy. Serio to aż tak ten rzadko u was?
No, naprawdę. Ja cię kręcę. Super. Nie, naprawdę się cieszę, bo naprawdę, uwierz mi, tyle lat łażę.
No ja się też cieszyłem za pierwszą boratynką, jak wykopałem i na Kujawy specjalnie jechałem.
No to też. Ale no, fajnie. Ja tu widzę, co ja widzę. Coś tu widziałem, ale nie wiem co. Dobra, to jakiś śmieć. Kategoria dewocjonalia. Mamy taką bransoletkę elegancką, trochę poniszczona, ale jest. Jakieś tu zdobienia. Piękne. Teraz mamy znajdkę na oko. I czy tu coś widać? No ja coś widzę. Ale dodam opis jeszcze dodatkowo. Można powiedzieć, że spełniłem swoje jedno z marzeń co do poszukiwań i znalazłem międzywojnie. Mega się cieszę. Tutaj już Wam pokazuję, co mi wyszło. 2 złote jagody, jeden fenol, druga jakaś inna moneta, trochę zajazd, ale Ale moneta. Mamy też 50 Weimaru. Taka blaszka, nie mam pojęcia, co to jest. Wydaje mi się, że to jest jakiś nieśmiertelnik obozowy, stalag z numerem. Co tu jeszcze? No mamy te koniki i oczywiście mamy tą piękną, piękną pięciogroszówkę międzywojnie. No po prostu, no tak mi się ona podoba. Mimo że jest w dość, no, słabym stanie, ale jest super i zostawiam Was tutaj na następne podsumowanie. Dobra, panie Kaszub, pochwal się, co tutaj dalej masz. Szybka teleportacja.
Sam zobacz.
Ty masz pierścień Atlantów. A nie, to jakieś serduszko.
Nie narzekaj, nie narzekaj. Mój to jest fant wypadu, jest chyba pierścionek.
No dobra.
Ta 20, Fenik, dawno nie znalazłem.
O, ładniutka, super.
No, ale tu nie ma co pokazywać. Tu jest kolejny zajechany ten naparseczek.
No. Pięknie. A ten <laughs> a ten sneakers, co to jest?
2 kilo złomu. Plomba, plomba. To nie wiem, jakiś guzik był. Coś od czegoś. Tu też dwa guziczki. I to wszystko.
No, jest i guzik. Ja w sumie guzika nie znalazłem dzisiaj.
No.
Także super. Ja Was żegnam. Pan Kaszub też żegna Was. Bye bye. Elo, nara, piona i subskrybujcie.
Bez fenola nie wracam do domu. Kopię w błocie, w piasku, w polu. Złoto, srebro, PRL. Czasem kapsel, czasem cel.